Dzień dobry, z tej strony MinecraftGostek, a jest ze mną...
Vobis.
Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj dzisiaj wam pokażę, co ostatnio zbudowałem w Minecrafcie. To będzie krótki filmik tylko na temat Minecrafta. Od razu się przenosimy do budowli. Taka forteca, taka coś przypominająca czołg. No, taki jakby obóz koncentracyjny.
Bobus, kurde. Ty wiesz, co mówisz?
Wiem, co mówię. Trochę mi ścina. A to tak jest, jak mi program chodzi, mam trochę słaby komputer mam, także wybaczcie za błędy.
Joj.
Tutaj jest pokazany tunel, który prowadzi do wszystkich krzaczków, jakie tutaj są.
Gubię świat.
Lufa. To je kurwa aluminium.
Amulinum.
Tego kurwa nie pomaluję. Dobra, tutaj dalej wchodzimy sobie do budowli. Tutaj od wewnątrz, o, trochę się ścina. Jest taka budowla.
<coughs> Sorry.
Spoczko. I oczywiście tunele też prowadzą do budowli, no bo to jest w sumie forteca, tak?
A co ty teraz pokazujesz?
Fortecę.
Ale jaką?
On chujowa.
Ja ją widziałem, czy nie?
Nie wiem. Nie pamiętam zresztą.
No i pamiętajcie www.youtube.com/user/vobistiment. <laughs> Subskrybujcie.
O mnie też pamiętajcie oczywiście. I to by było zresztą na tyle, no to jest taka forteca dookoła. Filmik dosyć długo nie trwa, z 2 minuty, może 2,5 już. Taka forteca zabezpieczająca przed Hitlerem, no i to wszystko.
On mi się kończy filmik renderować.
No dobra, fajnie.
<clears throat>
No to na razie pozdrowiajcie jak coś. Cześć!
No cześć.